Trwają przygotowania do czternastych otwartych Mistrzostw Polski w kajakarstwie górskim Szklarska Poręba dziewięćdziesiąt osiem. Impreza zaplanowana jest na jutro. Jak na razie pogoda dopisuje, zawodnicy tłumnie przybywają w okolice wodospadu Szklarka i ostro przygotowują się do zawodów.
I jak mistrzostwo, no to musi wygrać, no powiedzmy, najlepszy w tym dniu, czy najszybszy, nie? I wiadomo, że na odcinku wyścigowym to jest, no kto szybciej, ten lepiej. I tu jest, yy, stoimy koło odcinka osiemsetmetrowego i to jest jako taka eliminacja do finału. I wszyscy biorą udział w tym spłynięciu i najlepsi, gdzieś około dziesięciu, dwunastu, w zeszłym roku było dwunastu najlepszych, startuje jeszcze trzy kilometry wyżej od tak zwanej ponurej małpy i dopływa się tutaj do, do tego miejsca. Także powiedzmy tam już jest dłuższa trasa i trochę inna rzeka i, i żeby wy, wyeliminować taką przypadkowość i tego, no to wtedy na dłuższej trasie jest większe możliwości sprawdzenia się.
Pan Aleksander startuje w zawodach już po raz dziewiąty.
Jestem amatorem i pływałem dużo po różnych rzekach nizinnych, ale to jak się spotyka na trasie nizinnej jakieś przeszkody, typu jakiś mały, mały próg, drzewo, jakiś ma malutki wodospadzik, taki gdzieś pół metra, metra i się to przepłynie, to jest satysfakcja. Aha, coś nietypowego pokonałem, nie? A jak gdzieś w telewizji widziałem, że ludzie pływają po różnych rzekach i to w kaskach, kamizelkach, po trudniejszych, no to też kusi gdzieś tam. I taką rzeką dla turystów najtrudniejszą w Polsce to jest Dunajec. Gdzie jest ten słynny przełom Dunajca przez Pieniny, gdzie ludzie płacą duże pieniądze, żeby z góralami trafić się przepłynąć. I to jest wspaniała rzeka. Tam się płynie, nie jest ona trudna, że kajak, kajakarze nawet tacy no, średnio, średni turyści mogą sobie dać radę, ale krajobrazy są wspaniałe. I to wciąga. I potem jak ja wiem, że są trudniejsze rzeki, no to też koledzy mnie namówili, a spróbuj tutaj przyjechać. Przyjechałem kiedyś na rzekę Kamienną. Jak zobaczyłem, no to mówię, no tutaj, no, hmm, tutaj pływać to jest, no nie, nie bardzo, to nie na mnie, nie? Ja czułem się bardzo dobrym kajakarzem, turystą doświadczonym na rzekach nizinnych, ale ta rzeka po prostu mnie trochę przerażała wtedy.
Spływ kajakowy to sport dla odważnych i fascynatów. Pływają wszędzie i o każdej porze roku, osiągając coraz lepsze wyniki. Jedyną przeszkodą jest bardzo drogi sprzęt. Sam kajak kosztuje około tysiąc osiemset marek, ale dla tych, którzy lubią zmagać się z nurtem rzeki, nawet pieniądze nie stanowią problemu.
Na trzecim Zabobrzu budowany jest nowy oddział węzłowo-rozdzielczy Urzędu Pocztowego.
Urząd węzłowo-rozdzielczy ma funkcję poza funkcjami, jakie spełnia każdy urząd, czyli nadawcze i oddawcze doręczenia przesyłek. Spełnia funkcję dodatkową, to znaczy Rozdziału całego materiału listowego wszystkich przesyłek nadanych w urzędach na terenie miasta Jeleniej Góry i wszystkich urzędów podporządkowanych do tego urzędu. W, w przypadku Jeleniej Góry dwa z ulicy Krakowskiej dotyczy to sześćdziesięciu urzędów z terenu województwa. Dla tylu urzędów ten urząd opracowywuje materiał nadchodzący z Polski i ze świata i dokonuje z nimi wymiany i z tylu też urzędów zbiera przesyłki nadane i ekspediuje na teren kraju i, i, reszt-, i świata.
Obecnie tego typu placówka pocztowa funkcjonuje w budynkach kolejowych przy ulicy Krakowskiej. Czy rzeczywiście potrzebna jest zmiana lokalizacji i nowy budynek?
Tak, dlatego że na Krakowskiej mieścimy się w budynku dzierżawionym, w pomieszczeniach dzierżawionych od kolei, w strasznej ciasnocie. Żeby zobrazować sytuację, nie mamy nawet kawałka miejsca przed urzędem na wymianę z samochodami, które wjeżdżają w trasy. Wymiana dokonuje się wprost na chodniku i na jezdni. I z drugiej strony prosto pod oknami, tuż pod oknami przebiegają tory, gdzie manewruje się składami pociągów. Jest zagrożenie wypadkowe, ogólna ciasnota, nieprzystosowanie pomieszczeń do funkcji, jakie ten urząd spełnia.
Inwestycja Poczty Polskiej podzielona została na dwa etapy. Pierwszy to właśnie budowa oddziału rozdzielczego, którego ukończenie planowane jest na czerwiec przyszłego roku. Natomiast w drugim etapie w roku dwutysięcznym planowane jest oddanie do użytku Urzędu Pocztowego dla mieszkańców największej sypialni w Jeleniej Górze, jaką jest Zabobrze. Tym razem będziemy mogli być zadowoleni, że pieniądze podatników obrócone zostaną w funkcjonalne obiekty, a nie jak w przypadku zusu w futurystyczny pałac.
Wczoraj około godziny czternastej na osiedlu Dwudziestolecia w Cieplicach znaleziono rannego czterdziestoczteroletniego mężczyznę, mieszkańca Jeleniej Góry, który po przewiezieniu do szpitala wskutek odniesionych ran kłutych klatki piersiowej zmarł. Według relacji świadków sprawcą napadu mógł być sześćdziesięcioośmioletni mężczyzna znajdujący się pod wpływem alkoholu. Domniemany morderca został schwytany przez policję i osadzony w areszcie. Obecnie trwają czynności wyjaśniające okoliczności zdarzenia.
Dziś przez ziemię jeleniogórską dwukrotnie przemknął barwny peleton kolarzy. Skąd się u nas wzięli? Otóż wczoraj w Legnicy rozpoczął się trzydziesty trzeci wyścig kolarski szlakiem Grodów Piastowskich. Tur choć mało znany, ma znakomite tradycje. To właśnie metę tego wyścigu, zdawałoby się w zamierzchłych czasach, jako pierwsi przejeżdżali tak znani kolarze jak Ryszard Szurkowski czy choćby Tadeusz Mytnik. I chociaż tegoroczna obsada też nie jest najskromniejsza, bo oprócz polskiej czołówki z grupą zawodową R U S ścigają się także kolarze ze Szwajcarii, Austrii, Niemiec czy Czech, to jednak nie to samo co kiedyś. Świadczą o tym między innymi trasy całkowicie pozbawione kibiców i fatalna promocja oraz organizacja zawodów. Dzisiejszy etap ze startem w Legnicy liczył sto dziewięćdziesiąt kilometrów długości, a na naszym terenie dwukrotnie kolarze zaliczali lotną premię na szczycie pobliskiej kapeli.
Zakończyło się trzecie forum inicjatyw teatralnych Mały Bombard dziewięćdziesiąt osiem. Impreza organizowana przez Miejski Ośrodek Kultury w Jeleniej Górze poświęcana jest młodym aktorom amatorom.
Festiwal jest to jakby takie zderzenie warsztatowe młodych ludzi, którzy poszukują coś w teatrze, jeszcze powiedzmy nieinstytucjonalnym, niezawodowym. Robią to dla przyjemności głównie, nie dla pieniędzy. Jest to, to jest wykładnik jakby, jakby tego wszystkiego, całej tej imprezy tutaj Bombartu. I to, że oni tutaj się spotykają, to jest chyba najistotniejsze, że ma, mają szansę współzawodniczyć, tylko że nie po sportowemu, to nie jest, jak, nie jest gonitwa po zwycięstwo, tylko po jakieś nauki bardziej, myślę.
Podczas festiwalu publiczność obejrzała siedem spektakli wystawionych przez teatry z całego województwa jeleniogórskiego.
Ja się cieszę, że taka impreza jak Bombard po raz trzeci odbyła się tutaj, że młodzież chętnie, zarówno aktorzy tutaj występujący, czyli siedem spektakli obejrzeliśmy, to nie jest mało. I, i, i młodzież, która ogląda, młodzież przychodzi oglądać przedstawienia, uczestniczy w tym i potem jeszcze uczestniczy po spektaklach w rozmowach na ten temat. To jest budujące, że nie tylko ulica, komputery i, i tym podobne rzeczy są w stanie zaprzątnąć głowę młodych ludzi, a jednak, jednak trochę tej kultury yy, przez duże K.
Jury przyznało Grand Prix, tysiąc złotych ufundowane przez Urząd Miasta, dla teatru Nieczystej Formy za spektakl One. W przeprowadzonym plebiscycie publiczności zwyciężył spektakl Zależy Kiedy Teatru Feminium. Karol Nowakowski, główny organizator imprezy, za niezniszczalność i full service otrzymał szczególnie specjalne Prix Grand.
W ubiegłym tygodniu rozpoczęły się oficjalne negocjacje Polski o przystąpienie do Unii Europejskiej. Postanowiliśmy w związku z tym zapytać jeleniogórzan, czy potrzebne jest Polsce członkostwo w Unii.
No chyba raczej potrzebna. Dlaczego? No chyba dla samego rozwoju, prawda? No widzi pan. Jest o kim myśleć, po prostu no, dla przyszłych pokoleń przynajmniej, nie? Jeżeli nie teraz.
Oczywiście, że potrzebna. Już doświadczenia historii wskazują, już nas nauczyły, żeby <laughs> trzymać się Zachodu.
Nie, wydaje mi się, że Polska nie powinna przystąpić do Unii Europejskiej. Nie jestem za tym. E, nie, mam taką myśl. Kojarzy mi się ze średniowieczem, z uniwersalizmem, z takim właśnie czymś apodyktycznym, narzucaniem e, czyjejś woli. Nie wiem, z tym się kojarzy.
Moim zdaniem powinna należeć. Myślę, że wpłynęłoby to na jakieś polepszenie naszych stosunków i z zagranicą, i w ogóle naszych społecznych.
Mam wątpliwości akurat, czy, czy, czy to jest takie bardzo korzystne dla naszego kraju.
Okaże się po, po wstąpieniu. W każdym razie mogą wystąpić pewne ograniczenia, na przykład w handlu zagranicznym, w eksporcie konkretnie. Głównie naszych towarów, naszych wyrobów, czy płodów rolnych, o tak bym to określił. A życie pokaże.
Mnie się zdaje, że jest niepotrzebna. A dlaczego? Bo będzie nas to wszystko za dużo kosztować i będą bardzo duże zależności, o których niektórzy nie chcą mówić po prostu. My jesteśmy niezorientowani, proszę pana. My wiemy, że to będą koszty, nie wiemy jakie, nie wiemy kiedy. Właściwie to my nic nie wiemy, co się dzieje, proszę pana. Informacje dla społeczeństwa to żadne.
Nie mam wyrobionego zdania na ten temat.
Oni to za darmo nie robią, oni muszą korzystać z tego.
dwunastego lutego dziewięćdziesiątego ósmego roku wyszła z domu i dotychczas nie powróciła Agnieszka Rzęcina. Zamieszkała Jerzmanki trzydzieści sześć, gmina Zgorzelec. Podajemy rysopis zaginionej. Wiek z wyglądu dwadzieścia pięć trzydzieści lat, wzrost sto sześćdziesiąt dwa centymetry, szczupła budowa ciała, włosy ciemnoblond długie. Ubrana była w czarną kurtkę, czarne spodnie lajkra, białe adidasy, miała przy sobie czarny plecak. Informacje dotyczące zaginionej prosimy kierować pod numer telefonu siedemset siedemdziesiąt pięć dwadzieścia czterdzieści jeden, wewnętrzny dwieście trzydzieści sześć lub do najbliższej jednostki policji.